To adventure. Quickly now.
Powiedziałbym, że teraz pójdziemy do elfki, ale nie pójdziemy teraz do elfki, tylko wiecie, będziemy kombinować. Teraz będziemy kombinować, jak tutaj ruszyć, żeby pokonać naszych wrogów. I zebrać te elementy wszystkie i pokonać Ronka, ale tutaj wrócimy zaraz. Oczywiście skończyło się żelazo, z tego co widzę.
Understood.
Bardzo źle. Ale gdzieś tutaj widziałem drugie żelazo, tylko już nie pamiętam gdzie. Gdzieś tu w ich obozie chyba, albo nawet przed nim, gdzieś było drugie żelazo. Tu jest drugie żelazo. Nie jestem pewien, czy powinniśmy je zbierać. Na razie sobie to odpuścimy i spróbujemy poradzić sobie tymi siłami, które mamy, ale kopalnię już postawimy.
Yes, follow me. Follow me. Attack.
A, Sergil jest nekromantą. Czy Ragnar znaczy się.
Rune warriors, stand by me. I'm ready.
Never give up! Enemy contact!
They're on the hill. Prisoners. Quickly, we must set them free.
I'm ready. Follow me. Forwards.
No i dobrze, mamy wszystkie elementy do magicznych przedmiotów, z wyjątkiem czaszki trolla, ale zrobi nam oba naraz przedmioty. Tu jeszcze widzę, gobliny ruszają do boju, tu orkowie.
Ah, they dare.
Bardzo dobrze, a my tu ruszamy uratować więźniów.
Slaughter the hostages, warrior. Don't leave one of them alive.
Fortify the defenses!
Niestety nie mam czarów leczących, ale powinniśmy sobie poradzić.
For the light.
No niestety, ale jedna zginęła. Mi się ostatnio udało bez żadnej śmierci to zrobić.
Right away. What does the rune desire?
On my way.
Nie dostaniemy pełnego doświadczenia. No niestety. Hełm z elektrum 6, 6, 6. Wszystko byłoby fajnie, gdybyśmy korzystali z mądrości, charyzmy, inteligencji. Ale może nam się przydać zwiększenie many po prostu. A na razie żaden inny bohater nie może tego założyć i tak, więc...
Thank you. Please take this as a sign of our gratitude. We will fight.
What's the
Niestety jedną wojowniczkę straciliśmy.
The five brothers are reunited in the great beyond.
By the souls of the Morduin, the Lord Commander will be very pleased. You have dealt Brannigan a mighty blow. I will take this bleeding burden from you. Here.
Kto by pomyślał.
Yes, now.
Mglisty kryształ. Patrzmy dalej. Punkty doświadczenia i bum, poziom 9. Bum, poziom 9, no. No. Mglisty kryształ, super. No, co dalej? Dawaj, dawaj, dawaj. Jezu, ile mamy mglistych kryształów już. Aha, to od każdej elfki. Jeden mglisty kryształ. Okej, lekkie uzbrojenie na 4 i teraz zwiększymy trochę naszą wytrzymałość. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli niezłą broń już niedługo. Okej, Mentantka Jolan, kogo zmienimy? Martikusa, bo on się i tak z niego nie korzystaliśmy. Mentantko, co tobie damy? Hełm na poziom 6. Pancerz niestety ten. Możemy dać tarczę i ten miecz. No i damy ci to, bo to jest bardzo dobry pierścień. A mentanci korzystają z inteligencji bardzo. No i wężowe spodnie, bo innego wyjścia tu nie widzę. Przywołajmy ją przy okazji, zobaczymy, co tam potrafi. 8 srebro, to jest ta genialna nagroda za zabicie braci członków.
Awaiting your orders.
Po prostu gigantyczna.
I shall not fail.
O, dopiero teraz żeśmy awansowali. Ha. Nowa zdolność bojowa. Zobaczmy jaka. Azyl. Odporność na magię bodajże.
Here.
Okej.
Now. Let's go.
Dobra, ustawmy się więc tutaj jak trzeba.
Ready to go. Understood.
A wy nie macie nie zbierać nic przecież, ej. Ludzie, no co wy.
Próbujemy dołączyć do naszej armii tą armię tutaj, malutką, i ruszamy dalej, w przód. Kurczę, chyba pierwsza postać, dla której udało mi się, której ta maska pasuje. Wiecie, bo zawsze była nad oczami jakoś, a tu patrzcie, idealnie. Tak jak w sumie ten hełm nie wchodzi w głowę.
Awaiting your the area. Securing the area.
Tu jest wszystko zabezpieczone, idealnie obstawione. I zaraz będziemy mogli ruszać na południe, wybijać kolejnych orków.
At your service.
Ty nie potrzebujesz hełmu? Nie, ty nie masz możliwości noszenia hełmu.
They're attacking.
Here. I'm ready. Now.
Dobra, ruszajmy więc naprzód.
To adventure.
71 wojowników powinno sobie poradzić tutaj. Przynajmniej myślę, że sobie poradzi.
Attack. Forwards. Into battle we go. Attack. Now. Attack.
Never give up. Never give up.
Forwards. Into battle we go. Forwards.
Naszym ostatecznym ruchem będzie powrót tutaj, ale to zrobimy sobie z Menhiru już.
Into battle we go.
They're attacking.
For Aonir. Follow me. For the order.
Never give up.
No dobra, czas więc ruszać naprzód do walki przeciwko tym goblinom.
Yes.
Tu mam nadzieję znajdziemy dla nas nowy pancerz. Będzie to bodajże zbroja runiczna. I tak naprawdę
Now.
Engaging the enemy.
kolczuga, nic więcej, ale...
For the order.
Fortify the defenses.
Shall not fail.
At your onwards, warriors!
Yes, at arms, men.
Enemy contact.
Okej, elfia szata. Dowolna zdolność magiczna na 2. Ale to daje właściwie to samo. Zwinność, mądrość 5. Zwinność, mądrość 2. Daje 4, czyli właściwie to jest to samo razem. Niech będzie tak.
Fortify the defenses.
At arms, men.
Never surrender. Fortify the defenses.
Yes, forward. For Aonir.
Oczywiście nasi strzelcy są beznadziejni i nie ruszają się niszczyć budynków w ogóle.
Service. For the night.
Yes, sir.
At your service.
Onward, warriors.
I tu mamy trolla, Umuruka. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda tutaj, jak on ma małą maczugę w tej wielkiej ręce. Powinna być nieco większa ta ręka.
Ready to fight, sir.
Here, quickly now. For freedom.
At your command.
I shall not fail. Now. For freedom. At arms, men.
Enemy contact.
Back! We must drive them back.
Wiecie, czego najbardziej nie lubię? Właśnie tego, kiedy stawiamy wojowników, żeby zaatakowali wieżę i oni czekają na kolejnych.
By the gods, look, a troll! The river of souls with beast.
I oni czekają na kolejnych, aż przyjdą kolejni.
Never surrender.
Czekają na kolejnych, którzy mają dojść, zająć to miejsce, ponieważ byli bliżej slotem czy coś, ale jednak doszli wolniej.
That was it.
Fortify the defenses.
Leafshade is free.
Yes. Attack.
Never surrender.
No jeszcze nie do końca, to dopiero dowódca.
I'm ready.
Enemy contact.
For Aonir. Now for the order.
Never surrender.
Dobra, teraz zobaczmy, co otrzymaliśmy. Kamienny, ciężka broń 3, bardzo dobrze.
Runę Wiedźmy Toni na poziom 7. Całkiem dobre statystyki, całkiem dobre wszystko tak naprawdę. Dobra runa, naprawdę dobra runa. Caitlyn za nią wymienimy. Zyskaliśmy berło światła.
Engaging the enemy.
Zardzewiały krótki miecz. Broni na 4 nam potrzeba. No ale to już niedługo. Mamy też wszystkie elementy, by stworzyć dla nas maskę, co jest bardzo dobrym znakiem dla nas.
Enemy contact.
Który poziom ma ta mentantka? Poziom 8, ale nie wiem, czy będziemy korzystać z jej magii.
Freedom.
Fortify the defenses.
For the order. At arms, men.
Tak dla ciekawości to kamiennik będzie...
Fortify the defenses.
Mały buzdygan może nie, ale kamiennik będzie bronią, którą będziemy nosili dosyć długo ze sobą, ponieważ nawet wojowniczka Rahira, wojowniczka poziomu 9, którą zostanie bodajże na poziomie 13, będzie ją nosić, a Rahirę będziemy mieli ze sobą, o, jeszcze trochę. Bo Rahira bodajże jest w stanie nam towarzyszyć praktycznie do poziomu 20. Jest dosyć dobra.
Enemy contact. Fortify the defenses. They're attacking.
Quickly now. For freedom.
Wiecie, w Spellforce nie zawsze opłaca się wymieniać bohatera, tylko dlatego, że ma wyższy poziom i może nosić lepsze przedmioty.
For the order.
To
Sir, moving out. Sir.
nie zawsze współgra.
Moving out. Hold on, men. Right away, sir.
Czasami bohater z droższymi przedmiotami będzie lepszy w statystykach i wszystkim od tego bohatera nowszego poziomu.
Securing the area.
Dobrze, co dostaliśmy tym razem? Srebrny łuk niepotrzebny. O, hełm wilczej straży. To jest dla nas dobry hełm. No i starożytną kolczugę, to o czym mówiłem. Nie dostajemy zwinności, no ale wszystko inne spełnia. Chyba że po prostu damy ją naszemu towarzyszowi jakiemuś, bo sami też nie bardzo możemy ją nosić. Tak śmiesznie to się układa, bo nie daje ona, nie zwiększa ona po prostu naszych statystyk tak jakbyśmy chcieli, nie?
A i tak nie jesteśmy wystawieni na atak przeciwnika tak bardzo.
Destiny awaits. To adventure.
Ale na razie niech zostanie jak jest.
Ready to fight, sir. Engaging the enemy. They're attacking. Ready for action. Fortify the defenses.
What's the situation?
The camps are destroyed. Brannigan's army is defeated.
By the souls of the Morduin, these are strange powers you have, warrior.
Powers that have helped you in the fulfillment of your mission. Your task here is completed. You can go home.
You are a true friend of the House of Utran. Now that their supply depots have been destroyed, we will drive the Black Fist out of the Shield. Come along, we can rest later.
On my command. To adventure.
Dobrze, Einarze, ruszaj więc. A, myślałem, że tu będzie
Now.
jakiś kamienny menhir, żebyśmy mogli się teleportować, ale widocznie widzę, że nie ma. Dlatego też będziemy musieli przejść się tutaj na piechotę. Albo i nie. Zrekrutujemy tutaj kilku strzelców, którzy wyczyszczą te okolice za nas, zbiorą wszystko
Enemy contact.
Here.
za nas.
Attack. Let's go.
Niestety, ale braknie nam żelaza na więcej. Więc chyba i tak będziemy musieli iść tam na piechotę. Utrańczycy, no cóż, czekają i tak będą czekać chyba w nieskończoność. Powinni przejść przez portal, ale nie przeszli z jakiegoś powodu.
I shall not fail.
Enemy contact.
Forwards.
No i ubijemy tutaj przywoływaczy tego szamana Gulkara po to, żeby zyskać kredyt dla Gabara.
I shall not fail. Attack.
Fortify the defenses. Enemy contact.
Back! We must drive them back!
Never give up.
I shall not fail. To adventure.
Aha, więc jednak coś tu mamy. Więc jednak menhir się dla nas znalazł. Świetnie, świetnie. Więc ruszamy do cieniu drzew na północ.
On my command. Forwards.
I ruszamy razem z piątką naszych kuszników.
Follow me.
Wybić tutaj parę pająków.
I'm ready. Let's go. For the order.
Zobaczymy, co mają przy sobie tutaj martwi przy okazji. Może będzie w nich coś ciekawego, a może i nie.
Destiny awaits.
Quickly now.
Cały problem z magią w czarach polega na tym, że nie zawsze ona wchodzi.
To adventure. Let's go.
Ale to dobrze.
Into battle we go.
Źle. Zaraz wam wyjaśnię dlaczego.
I shall not fail.
Na przykład jeżeli mamy możliwość przywołać dla naszej postaci duchy, mam na myśli tutaj kopię naszej postaci, to opłaca się nosić broń, która wywołuje efekty żywiołów. Dlaczego? Bo te kopie nie zadają obrażeń i nawet magiczną bronią, która zadaje obrażenia magiczne, nie będą jej zadawać, ale będą nadawać efekty, więc na przykład jeżeli wykonamy atak jako duch, nasza kopia wykona atak i nałoży efekt, to ten efekt będzie zadawał obrażenia, czyli na przykład gdyby nasze kopie strzelały z tego łuku, to gdy strzał z łuku by wywołał efekt, efekt zostałby i tak, i tak wywołany, czyli ogniste strzały, że tak to ujmijmy, z tego łuku zadawałyby ogniste obrażenia i nadawałyby obrażenia damage over time, a tak to tego nie robią.
Follow me. Quickly now. Now.
Nasze zwykłe też tego nie robią. Warto o tym pamiętać. Tak.
Let's go. Follow me. For Aonir.
Nic ciekawego w sumie.
Quickly now. Now. To adventure.
Myślałem, że tutaj znajdziemy coś ciekawego, ale jednak się myliłem. Otrzymaliśmy sygnet Utrańczyków. No niby dobry, zręczność zwiększa nam o 2, ale sygnet Utrańczyków o 4 wytrzymałość. No, zwiększa zdrowie aż o 20, więc wydaje mi się, że warto. Mając 30 wytrzymałości, zwiększyliśmy ją teraz do 47. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Welcome back.
Your sisters are free.
May Elen bless you, even if we paid a high price. Here, take this in gratitude.
Okej, co dostaliśmy? Chcę zobaczyć, co dostaliśmy. No, dawaj, pokaż, co dostaliśmy. No ja dalej nie wiem, co dostałem, no.
Welcome back.
Nie wiem, może jakiś zwój. Może expa mi da.
I found the components of the ring.
Very good. Wait. This is the ring Nightglow for you.
Here are the parts of the mask.
I'll begin at once. It is finished.
No i dobrze, dostaliśmy pierścień oraz maskę. Maska może nam nawet towarzyszyć parę ładnych poziomów. Nie jest ona według mnie wcale taka dobra. No, inteligencja 7, mądrość 7, no całkiem znośnie. Ale nie na obecną postać. Więc ja się teraz z wami pożegnam i zaproszę was do następnego odcinka, w którym to też ruszymy do Shield, albo wykonamy jakieś inne zadania, być może pokonamy Udwina, jeszcze nie wiem, ale o tym się przekonamy już niedługo, więc zapraszam was na następne odcinki.